Trzy kreski, trzy kropki, trzy kreski, trzy kropki, trzy kreski, trzy kreski, trzy kropki, trzy kreski, trzy kropki. Ten znak, ten sygnał zna każdy. I krzyż maltański, który jest symbolem ludzi niosących na morzu ratunek. Dotychczas w tym naszym serialu o morzu było pełno statków, maszyn, technologii, urządzeń. Nie było tylko jednego żywiołu, tego, z czym naprawdę człowiek styka się i co naprawdę dla niego jest środowiskiem skrajnie groźnym, niebezpiecznym. I dlatego muszą istnieć takie statki jak ten i ludzie, którzy zajmują się po prostu ratownictwem w sytuacjach kryzysowych na morzu. Płyniemy właśnie na taką akcję. Oczywiście będzie to z góry zainscenizowane. Scenariusz wydarzeń, które za chwilę będą miały miejsce, jest napisany. Wiadomo, kto w tej akcji będzie uczestniczył. Statki ratownicze, Cyklon, Koral, Tumak, statek Wrak, Smok, śmigłowiec Mi osiem, dźwig specjalny o nazwie Krab. Wiadomo też, co będzie się działo prawie z minutową dokładnością. O godzinie siódmej na miejsce akcji wychodzi z Gdyni Cyklon. O godzinie dziewiątej spotyka się na środku trójkąta Gdynia-Hel-Gdańsk na Zatoce Puckiej ze Smokiem i Koralem. O godzinie dziewiątej trzydzieści nadlatuje śmigłowiec i zaczyna się akcja numer jeden. Nieszczęście, które zdarza się na morzu aż nazbyt często.
Biała rakieta, alarm, nieszczęście. Zdarza się, zdarza się często, mimo tych wszystkich środków ostrożności, które na morzu obowiązują i mimo tych wszystkich drastycznych norm, które spełniać trzeba przy budowie jednostek pływających. Nie jest tylko towarzyszem. Zwykle od niego akcja się zaczyna. On znajduje uszkodzone bądź potrzebujące pomocy jednostek w tych miejscach, w których nawet kapitanowie, bywa, nie wiedzą, gdzie dosięgła ich awaria. Tak, nie jest biały, nie ma maltańskiego krzyża, ale prawda jest taka, że jednostki ratownicze, te białe z czerwonym krzyżem, służą właściwie tylko do ratowania życia ludzkiego. Całą resztę muszą wypełniać ci specjaliści. Tacy właśnie jak Koral, z dwoma potężnymi działami, można powiedzieć haubicami, które mogą poradzić sobie z najbardziej drastycznym ogniem. W tym przypadku wody jest dość, nie nadaje się do picia, ale do walki tak.
W tym przypadku uzbrojono ją jeszcze w środek pianotwórczy. Normalna rzecz wtedy, gdy w grę wchodzą pożary z dodatkiem ciekłych węglowodorów, ropy, benzyny. Czystej akcji bardzo niewiele. Tak, i mógłbym oczywiście tak chłodnym okiem dalej to wszystko opisywać, ale przecież ja też tam byłem i właściwy dramat obserwowałem z miejsca y, towarzyszącego, ze statku z czerwonym maltańskim krzyżem, z którego wykonywana jest część tych zdjęć. Także myślę, że stamtąd ciąg dalszy winien się odbywać.
Helikopter tu Cyklon. Spróbujcie zawiesić maszynę bezpośrednio nad ratowanym statkiem. Dziękuję. I już właściwie po wszystkim. Cała reszta to już tylko jak gdyby plany końcowe całej akcji. Działka wodne, które podają trzysta ton wody na minutę, poradziły sobie z tym fingowanym płomieniem w przeciągu kilku minut.
Godzina dziewiąta trzydzieści. Według, według scenariusza klęsk żywiołowych kolejny, kolejny wypadek na smoku, który dopiero przed chwilą został ugaszony. Przejęcie człowieka. Smok, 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 tu cyklon, co u was?
Tak, pożar ugaszony. W wyniku pożaru mamy dwóch poparzonych. Jeden mocno poparzony. I prosimy o udzielenie pomocy, o zabranie chorego, poparzonego i udzielenie pomocy.
Zrozumiałem, cyklon. Przygotujcie nosze, podejdziemy do was burta w burtę i przejmiemy człowieka.
Taka akcja możliwa jest oczywiście tylko przy spokojnym morzu. Normalnie, kiedy fala jest zdecydowanie silniejsza, człowieka podejmuje bądź maszyna typu helikopter, bądź trzeba to zrobić przy pomocy szalup lub tratw ratowniczych. I wtedy robi się to z narażeniem życia nie tylko tego, który na pomoc czeka.
Cyklon, cyklon, smok.
Dziewiąta trzydzieści do dziesiątej trzydzieści, pozycja jeden i pozycja dwa, czyli pożar i przejmowanie człowieka, ale mamy już pięćdziesiąt minut opóźnienia, bo w życiu nigdy tak nie wygląda jak w scenariuszu, w prawdziwej akcji ratunkowej też nie.
Cyklon, cyklon, smok, proszę. Cyklon, cyklon, smok.
Yy, smok, smok, cyklon zgłasza się, o co chodzi?
Tak, no więc myśmy swoimi siłami prowizorycznie uszczelnili otwór na lewej burcie, a w tej chwili prosimy o nurków i dokonać przeglądu na naszej lewej burcie. Po prostu chodzi o to, żeby y, dokonać pomiaru otworu naszego uszkodzenia. Wykonamy plaster i przygotujemy y, smoka do holowania.
Kłopoty z kadłubem w części podwodnej i zaczyna się praca tych ludzi. Tym razem ubrani są w lekkie skafandry, jak się mówi, bo schodzić nie trzeba głęboko. Butle z powietrzem o ciśnieniu ponad dwieście atmosfer. To pozwala na pracę około czterdzieści minut. Będę spokojnie, mam tutaj połączenie telefoniczne z nurkami. Panowie, lewa burta prawdopodobnie gdzieś w okolicach śródokręcia jest kłopot. Bardzo proszę o sygnał, co tam się naprawdę dzieje.
W wielu przypadkach bardzo dużo zależy od nich, bo są to nie tylko kwestie uszkodzenia kadłuba, ale no powiedzmy tak prozaiczne sprawy jak zaplątanie się czegokolwiek, dajmy na to liny, w śrubę, uszkodzenie steru. To wszystko musi być przetestowane pod wodą. Bywa, że pod wodą musi być to również usunięte. Tak? Jesteście w okolicach, meldunek proszę. Gniecenie trzy na cztery metry kadłuba, otwór w okolicach osiemdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów. Przygotować łatę. Dobrze, tym zajmą się ludzie już na smoku. W tym stanie nie nadaje się do holowania, należy najpierw kadłub przynajmniej częściowo przygotować do pływania. Są już w okolicach, pierwszego widzę. Dobra. Bardzo krótka akcja, na szczęście okazało się, że nie jest to uszkodzenie poważne, <laughs> tym bardziej, że było to uszkodzenie symulowane.
To nic nie było słychać.
<laughs> Jak pod wodą?
Cholera. No dobra, woda czysta jest.
Cieplutko?
Smok, smok, cyklon, zrozumiałem. Macie przechył i trzeba zabrać z ładowni jakieś mechanizmy. Przekażę na kraba i czekajcie na naszą odpowiedź. Jak mnie zrozumiałeś?
Tak, smok zrozumiał i czeka.
Dziękuję, Smok. Zgłoszę się do Was, jak będzie potwierdzenie od kraba.
Smok zrozumiał.
Krab, krab, cyklon prosi. Krab, krab, cyklon prosi.
E, odpowiada, odpowiada krab, cyklon odpowiada krab, słucham.
Na smoku jest kolejna awaria, mają duży przechył, trzeba zabrać sprężarki z pokładu, z ładowni. Podam Wam zaraz pozycję, jak mnie zrozumieliście.
Tak, zrozumiałem, zrozumiałem, proszę podawać pozycję.
Poczekajcie, zaraz podam pozycję.
Cyklon, proszę podawać pozycję.
Tak, krab, tu cyklon podaje pozycję pięćdziesiąt cztery stopnie trzydzieści jeden przecinek dziewięć nord, osiemnaście stopni czterdzieści przecinek siedem east. Jak mnie zrozumiałeś?
Tak, powtarzam, powtarzam, pięćdziesiąt cztery trzydzieści jeden przecinek dziewięć Nord i osiemnaście czterdzieści siedem w East, tak?
Ciężki dźwig pływający. Oczywiście nie służy do przeładunków portowych, a do akcji typu ratowniczego. Wtedy, kiedy z różnych względów należy usunąć ładunek z ratowanej jednostki, chociażby dlatego, że ma przechył, albo dlatego, że ładunek jest cenniejszy, bądź bardzo cenny i yy, wypada nawet poświęcić jednostkę, a Jej zawartość zachować. Podchodzi w tej chwili na miejsce akcji. I gubą go. Tak. Właściwa akcja. Podejście w tej chwili odległość kilkunastu metrów. Za chwilę będzie burta do burty i rozpocznie się akcja. W ładowniach ratowanego smatku, statku urządzenia, które powodują niepotrzebne obciążenia, a poza tym są naprawdę drogie. Kilkutonowy ładunek, bądź kilkunasto, bądź kilkudziesięcio nawet nie jest tutaj żadnym problemem, jako że w ten sposób rozładowywać można nawet kontenery znajdujące się w ładowniach bądź na pokładzie statku.
Podjedźcie do bliskiego planu, Andrzej, niech on zacieśni to trochę.
Wszystko wygląda majestatycznie, powolnie, wygląda tak, jakby pod spodem nie było kilkudziesięciometrowej głębiny, ale na tym właśnie polega między innymi część działań ratowniczych.
Odjazd do ogólnego planu wolny. Odjazd do planu ogólnego. Odjazd do planu ogólnego.
Cenna część ładunku już nad podkładem. W tej chwili dźwig delikatnym obrotem przesunie się i ustawi to na własnym pokładzie. Najczęściej oczywiście rzecz nie dzieje się tak, a trwa, odbywa się poprzez przeładowanie towaru na towarzyszący statek. No, tym niemniej takie przypadki również bywają.
Godzina trzynasta, opóźnienie rośnie, pozycja piąta, piąte nieszczęście, które scenariuszowo dotyka y, smoka. Tym razem trzeba ten statek zabrać z wody. Trzeba go przeholować do portu. Smok, smok, cyklon.
Cyklon, odpowiada Smok.
Jaka u was sytuacja?
E, U nas e, jest ta, sytuacja jest następująca. Plaster został założony, smok przygotowany do holowania.
Dobrze, czekajcie na Korala. Czekajcie na Korala. Koral do was podejdzie i rzuci wam hol. Jak mnie zrozumieliście?
Zrozumiałem prawidłowo. Mam czekać na Korala. Koral do nas podejdzie i będzie nas holował.
Poda, poda hol. Nie rzuci hol, tylko poda hol.
Dziękuję. Koral, Koral, smok prosi. Koral, Koral, cyklon prosi.
Koral odpowiada.
Smok jest gotów do holowania. Proszę do nich podejść i podać im hol.
Tak, zrozumiałem, smok gotowy. Na smoku proszę uważać, podchodzimy z lewej burty, będziemy podawać rzutkę przy pomocy rakiety.
A strzela się z takiego pistoletu. Na pozór przypomina to średniowieczną broń. Ładuje się z tej strony niewielkim ładunkiem prochowym. Od strony lufy umieszczona jest taka jakby rakieta. Naprawdę strzela się tym. Przy czym tu dołączona jest linka, cieniutka, delikatka, delikatna linka. Po strzale, no gdyby był naładowany huku, byłoby więcej, leci na odległość kilkudziesięciu metrów, ciągnie delikatną rzutkę, tę chwyta się na statku. Dzięki niej przeciąga się linę odrobinę grubszą, przy pomocy tamtej liny przeciąga się jeszcze potężniejszą, aż dochodzi się do tej ostatecznej, która łączyć będzie dwa statki. I tak zaczyna się proces, który jest chyba najczęstszą akcją y, działań ratownictwa okrętowego – holowanie. Y, I właściwie jest to również clue programu, jako że jednostka, która u nas udawała wrak, które <laughs> spotykają wszystkie możliwe nieszczęścia w tej chwili, nawet gdyby rzeczywiście te wszystkie nieszczęścia ją spotkały, ma szansę znaleźć się w porcie. Widać, że hol powoli między jednostkami się napina. No cóż, kierunek port. Dla nas to także miłe słowa. Sterówka. Myślę, że możemy wracać do portu. Proszę, mała naprzód. Dziękuję.
Godzina szesnasta. Cyklon, Koral, Krab, Tumak wracają do portu. Koniec y, akcji, która została zapisana w scenariuszu, a która oczywiście od początku do końca była inscenizacją. Niemniej to, co działo się y, na tym morzu, było po części prawdą. Tak może się zdarzyć. Takie możliwości posiadają ludzie, którzy mają na burtach swoich statków namalowany krzyż maltański. Statki Polskiego Ratownictwa Okrętowego prowadziły niejednokrotnie akcje o wiele bardziej skomplikowane, bo życie wymyśla znacznie bogatsze i lepsze scenariusze, aniżeli autorzy programów telewizyjnych. Niemniej o tym, że tacy ludzie na morzu pracują i że takie statki po tym morzu pływają, warto pamiętać.